Jest to wiadomość dla wszystkich. Jest to wiadomość dla wszystkich. Więc teraz właśnie zrobiłem zakupy w Aldi. To kupiłem. Trzy butelki wina kupiłem. Więc tutaj wszystko macie i to jest godzina szesnasta. Równiutko niedziela, godzina szesnasta przed zamknięciem. Zapłaciłem V A T. Prawie siódemeczkę V A T-u zapłaciłem, więc to jest cały rachuneczek Aldi. Aldi? Aldi. To jest butelka wina francuskiego. To sobie zobaczymy później. Products of France. To jest California Wine of U S A z Kalifornii. I to jest tutaj wino niemieckie. Wine of German. Wine of German. Products of Germany. Więc to sobie później zobaczymy. Tutaj to wszystko pięknie jest. Tutaj trzy czekolady wzięte. Moser Rothy peruwiańska. Już gaszą światło. Ostatni wychodzi i gasi światło. Dobrze. Więc wziąłem sobie miętową Moser Rotha i Moser Rotha dla wegetarian. Dla wegetarian i chciałem sobie te gazetki poczytać właśnie już na nowy sezon. To jest, będzie od czwartego maja do siódmego maja. Więc te interesy wszystkie narusza Magdalena Kaliszewska, Wrocław. Ona narusza interesy tych firm wszystkich. Tutaj dziękuję.